Cześć, Roken z tej strony, witam was bardzo serdecznie. Hmm. Mass Effect. <clears throat> Mass Effect. Hmm. Mass Effect. Trylogia, która w zasadzie odmieniła moje życie mm, w pewien sposób. Jest to jedna z tych gier, których się nie zapomina. A teraz mam ją w wersji legendarnej. Pierwsza misja, którą pamiętam do dziś. Wow. <clears throat> W zasadzie, co jest zabawne w remasterze, to jest to, że e, gra wygląda dokładnie tak, jak ją pamiętam. No, ile? Dekadę? Ponad dekadę temu. Grubo ponad dekadę temu. Prawie piętnaście lat temu. Bo tak chyba wychodzi pierwszy Mass Effect. To był dwa tysiące ósmy, dwa tysiące szósty, już nie pamiętam. Poprawicie mnie. Natomiast um, niesamowite jest to, że remaster sprawia, że w zasadzie jestem... Wracam do tego okresu, do tego momentu. Przeżywam go zupełnie na nowo. Mimo że znam tą grę. Okej, no minęło wiele lat, sporo pewnie zapomniałem i tak dalej. Natomiast no przeżycie jest um, eschatologiczne wręcz. Religijne na swój sposób. Bo jest to jedna z tych gier, które um, odmieniły moje życie, to może nie, ale na pewno odmieniły postrzeganie pewnych gier.
Silniki sprawne, systemy nawigacji sprawne, pozostałe systemy sprawne.
A co jest zabawne, Mass Effect, kiedy zaczynałem w niego grać, dostałem go od znajomych w jakiejś tam wersji Turbo Wow na urodziny i leżał u mnie na półce z dobre pół roku, może wtedy dłużej.
Włączono tryb cichego lotu. Dryf tuż poniżej tysiąc pięćset K.
Pamiętam to bardzo dobrze.
tysiąc pięćset to dobry
I stwierdziłem pewnego wieczoru, a dobra, zobaczmy, o co chodzi. Czysty random.
Nienawidzę tego koloru.
Okej, kupowałem C D Action, wiedziałem po recenzjach, że gra jest wysoko oceniana i tak dalej, natomiast nie miałem zielonego pojęcia, w co się pakuje.
Nie pochwali. Więc go nienawidzisz. Umiesz trafić do wielkiego ucha podczas wizyty w kiblu, tak?
Um, I w zasadzie w momencie, w którym odpaliłem tą grę, to w nią wsiąkłem, totalnie.
Pewnie jesteś z tego dumny. A ja właśnie przeskoczyłem przez pół galaktyki i trafiłem w cel wielkości sztuki. To dopiero osiągnięcie.
I remaster to wersja legendarna, dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych za odgrzewany kotlet.
Poza tym obecność widma to kłopot. Nie podoba mi się, że tu jest i możesz nazwać mnie paranoikiem. Jesteś paranoikiem.
Okej, są trzy części, wszystkie D L C chyba praktycznie, pomijając jakieś drobne, drobne braki.
Rada współfinansowała ten projekt. Mają prawo na własną inwestycję.
No wow.
To wersja oficjalna.
Natomiast um, to jest niesamowite, że remaster pozwala przeżyć to samo drugi raz.
Tylko idioci w takiej wersji.
I w zasadzie ten odcinek na tym się skupi, na tym przeżywaniu tych samych emocji, tych samej w zasadzie głębi gry drugi raz.
Nie wysyła się na loty próbne. Właśnie coś tu śmierdzi.
I przez to, że to jest remaster, to oszukuje zmysły i całkowicie, wręcz absurdalnie, e, sprawia, że czuję się tak, jakbym tą grał, w tą grę wtedy, kiedy w nią grałem, bo ona wtedy wyglądała dla mnie, to jest ten taki przerzut, <clears throat> czy może przeskok graficzny.
Opuściliśmy przekaźnik masy, kapitanie. Systemy masażujące włączone. Wszystko wygląda w porządku.
Wspomnienia versus rzeczywistość.
To jest, kapitanie.
Remaster zaciera tą granicę i to jest niesamowite.
Lepiej się przygotujcie, sir.
To znaczy gra wygląda, została odświeżona, wygląda e, lepiej Ale my ją pamiętamy w ten sam sposób, w którym ona wygląda lepiej, bo graliśmy wtedy na tamtych ustawieniach graficznych i tak dalej.
Nilu już Słyszeliście o Atonę?
No jest to troszeczkę rycie bani, nie oszukujmy się, to na pewno.
Zauważyłeś, że zawsze jest taki trochę wkurwiony? Tylko kiedy rozmawia z tobą.
Natomiast no, gra wywo- to jest naprawdę jeden z najważniejszych gier w moim życiu. Jeżeli chodzi o historię, o prowadzenie fabuły, o głębię, o poznawanie postaci, o wątki poboczne. Jest tego wow, po prostu to jest wow. I w zasadzie remaster, to co zresztą widzicie w tle, pierwszą misję, tą taką kanoniczną, ikoniczną, nazwijmy to jak chcecie, gdzie poznajemy Reaperów i w zasadzie jest to taki mały, mały zwrot akcji. Zaraz Shepard zostanie widmem i no wow, wow. Naprawdę zapomniałem, jak to jest dobra gra. Um, wiem, że ona się będzie rozwijała, pierwsza część będzie się rozwijała i, i, i fabularnie, i też w tym, co się dzieje w bardzo dynamiczny sposób. E, tam się będzie działo dużo niesamowitych rzeczy. Co do tego misje poboczne, tam jest parę D L C, których ja nie miałem, kiedy w to grałem, bo kupiłem wersję po prostu na D V D, czy tam chyba cztery C D wtedy, już nie pamiętam.
Pewnie się przestarczy. Nie miał żadnych szans.
I, i w nią grałem. Tych D L C nigdy nie kupiłem, bo wtedy nie było mnie to stać, a teraz zostaje to wszystko na full wypasie, wszystkie trzy części.
Popilnujemy, by został się na nogach.
No wow. Um, brzmi trochę dramatycznie.
Tak jest, sir.
Um, nie umiem modulować głosu, co zresztą wiecie z moich wypowiedzi i z moich filmów, natomiast wydaje mi się, że w moim głosie słychać jakąś taką e, niemalże um, namiastkę religijnej, religijnego zachwytu, czy, czy być może nawet mm, takiego bardzo o, poważnego przeżycia, bo starłem się z franczyzą, z marką, nazwijmy to w ten sposób, e, która była dla mnie bardzo ważna swojego czasu. Um, no pamiętam, pamiętam tych bohaterów, pamiętam tę historię, pamiętam to wszystko, pamiętam e, atak na bazę Getów, gdzie trzeba było w zasadzie ściągnąć z internetu idealny dobór i trzeba było zrobić wszystkie wątki poboczne dla każdej postaci, by...
Znajdziesz wiele spalonych domów, Shepard. Mnóstwo trupów. Muszę to sprawdzić. Spotkamy się w rejonie
To będzie w dwójce, z tego co pamiętam. By to wszystko przeżyć i, i by wszyscy bohaterowie przeżyli. A save był istotny, bo wszyscy wiedzieliśmy, że trzeba save'a zachować, bo trzecia część będzie go importować, już wtedy było o tym wiadomo. To są poważne sprawy, to jest poważna fabuła, to jest poważna gra. Oczywiście, jest to R P G, w którym BioWare wprowadził pewnego rodzaju ten, ten swój klucz e, trzech odpowiedzi. Jednej negatywnej, jednej pozytywnej, jednej neutralnej. Um, natomiast to wszystko razem się świetnie klei. To jest fantastyczna opowieść.
Fantastyczna space opera, bo w zasadzie jest to space opera gatunkowo. Nie, nie, nie dajmy się oszukać, nie dajmy się tutaj wrobić w żadne e, małostkowe historie. Opowiada historię w zasadzie o, i o miłości, i o przetrwaniu, i o, o, o tym, jaki jest człowiek tak naprawdę, ponieważ no, y, cała fabuła, zaczynając od pierwszej części, zahacza o to, jaka jest ludzkość, jak ją postrzegają inne rasy, ale tak naprawdę jest taką troszeczkę wewnętrzną krytyką tego, jaki jest nasz gatunek. Do czego dotarliśmy. Mówię to też z perspektywy tego, że na przykład wczoraj na Netflixie oglądałem e, Davida Attenborough dokument o w zasadzie wymieraniu gatunków, o tym, jak, jakie mamy perspektywy mm, odnośnie tego, jak będzie wyglądał świat. I Mass Effect w zasadzie w pewien dobry sposób ujmuje to clue, to czym jest e, ludzkość. Jacy jesteśmy, jacy będziemy. E, jest pewnego rodzaju krytyką na to, jak funkcjonujemy mm, obecnie.
Nie sądziłam, że...
Jest taką trochę metaforą tego, mm, jaka jest po prostu, jaki jest nasz gatunek, jak zarządzamy pewnymi sprawami.
Sierżant Ashley Williams z dwieście dwunastej. Wy tu dowodzicie?
Jesteś ranna, Williams?
Um, I ten pierwszy Mass Effect, który widzicie w tle, jest takim najbardziej, wydaje mi się, trafnym podsumowaniem tego.
Tylko zadrapań i oparzeń. Nic poważnego. Co inni. Byliśmy na patrolu, kiedy nastąpił atak.
Jest pewnego rodzaju krytyką, e, pewnego rodzaju mm, poważnym ujęciem,
Próbowaliśmy wysłać sygnał S O S, ale odcięli łączność. Od tego czasu walczę o życie.
który wywołuje jakąś, e, jakąś wolę zastanowienia się,
Gdzie reszta waszego oddziału?
Próbowaliśmy zawrócić do nadajnika, ale wpadliśmy w zasadzkę.
jakiegoś przemyślenia po prostu tego, kim jesteśmy.
Nie wiem, czy ktokolwiek poza mną.
I to jest niesamowite i to jest niesamowicie głębokie w tej grze.
Chyba tylko ja ocalałam.
I to mnie w niej zachwyciło, że to jest space opera, to jest science
To nie wasza wina, Williams. Nie mogliście nic zrobić.
Tak jest, sir.
fiction oparte o to, ale z jednej strony mm, można tam znaleźć bardzo dużo.
Utrzymywaliśmy pozycję tak długo, jak to było możliwe, zanim przewaga getów stała się zbyt duża.
To jest trochę tak jak czytanie Hłasko.
Nie opuściły Mgławicy od prawie dwustu lat.
Nie wiem, czy część z was e, lubuje się tym autorze. Jeden z najbardziej chyba wybitnych autorów i pisarzy e, tego pokolenia dwudziestego wieku, tak, polskiego.
Gety najwidoczniej przybyły po nadajnik. Wykopalisko jest niedaleko stąd, za tym wzniesieniem.
I może pomijając Gombrowicza, chociaż dzienniki
Nadajnik wciąż może tam być.
Przydałaby się wasza pomoc.
Gombrowicza, no jednak literacko są lepsze, ale okej, nie, nie zapuszczałem się w te klimaty.
Tak jest, sir.
Ruszamy.
Chodzi o to, że dostajemy taką mm, trochę trochę grę, która odpowiada na pytanie na to, kim jest człowiek, jacy jesteśmy.
Nadajnik jest za drugim końcem tego otoku.
I ja wiem, to jest strasznie głęboko, ale wydaje mi się, że jest to bardzo trafione. Po prostu <clears throat> dostajemy coś, co yy, mówi o ludzkości w jakiejś tam fikcyjnej przyszłości i tak dalej. E, konkluzją tego rozwinięciem jest Andromeda, która była strasznie kiepska. No nie okej, nie może strasznie kiepska, ale była dziwna. Natomiast e, Jest to na pewno gra, która pyta o to, kim jesteśmy jako gatunek, jako ludzkość. Jaka jest natura człowieka tak naprawdę. E, ile z tego, co wiemy o sobie, przejdzie, przetrwa w przyszłości tak naprawdę. A z drugiej strony e, wstawia nas, naszego bohatera, Sheparda, tak, w takich bardzo dramatycznych czasach. Um, ja gram oczywiście adeptem, bo zawsze grałem tą klasą, jest fenomenalna. Ona w momencie, kiedy się rozwinie, e, nabije tam więcej leveli i tak dalej, to jest wow. I że z tym. W każdym razie Mass Effect tak naprawdę to nie chodzi o to całe bieganie i strzelanie, które jest w zasadzie clue rozgrywki, ale właśnie chodzi o, o tą odpowiedź na pytanie, jacy jesteśmy, kim jesteśmy jako ludzkość, jakby nas mogły postrzegać, gdybyśmy założyli na fikcyjny świat, że istnieje tam jakaś inna społeczność, rzeczywistość we wszechświecie, to jacy my jesteśmy jako ludzie. I w zasadzie wszystkie trzy części Mass Effecta, z tym pierwszym zakończeniem, które było strasznie krytykowane, czego ja nie rozumiem, bo ja uznawałem zawsze autonomię twórców i uważałem, że jest spoko. W każdym razie to jest historia ludzkości, to jest opowieść o tym, kim jest człowiek. E, wszystkie postaci niezależne, które spotykamy, które możemy włączyć do drużyny, z którymi możemy wejść w interakcje romantyczne, e, z którymi możemy w jakiś tam
To miejsce wykopali. Nadajnik był właśnie tutaj. Musiał zostać przeniesiony.
Przez kogo? Przez naszych?
sposób um, współdziałać,
Może przez gety?
Trudno powiedzieć.
one wszystkie są taką trochę metaforą, trochę też pastiżem
Może dowiemy się więcej po zbadaniu obozu.
Myślisz, że ktokolwiek wyszedł stąd żywy?
tego, jaka jest po prostu ludzkość.
Może.
A jacy my jesteśmy jako ludzie, um, jak funkcjonujemy jako społeczność globalna, bo w mikroklimacie, tym naszym wewnętrznym,
Jeśli tak, pewnie ukrywają się gdzieś w obozowisku. Jest na samym szczycie wzgórza.
Zmiana planów, Shepard.
wiadomo, natomiast ta gra wydaje mi się, że stara się odpowiedzieć na takie pytanie, kim jest człowiek, kim my jesteśmy.
Niedaleko stąd jest mały portal. Chcę go sprawdzić. Poczekam na ciebie.
W ujęciu oczywiście oprawa, mm, cała jak ta otoczka jest taka bardzo mocno surrealistyczną science fiction, tak? To jest e, jakaś tam fikcja, natomiast jest tam bardzo dużo takich, wydaje mi się, wątków i um, takich po prostu punktów zaczepnych, które pytają o to po prostu, kim jest człowiek, kim my jesteśmy. I w zasadzie e, po raz kolejny e, wracam tutaj do dokumentu Davida Attenborough, który pokazuje po prostu, jak zmienił się za jego życia. Człowiek ma dziewięćdziesiąt trzy lata, zjeździł cały świat um, i widział narodziny dziczy i jej upadek. Widział Borneo, które zostało wycięte w prawie w pień, um, Kostarykę, która została wycięta prawie w pień. E, I mamy dwa takie zupełnie taką dychotomię, tak? Z jednej strony mamy właśnie Borneo, w którym wycięto pięćdziesiąt procent lasów deszczowych i to nie wróci.
Obóz nie jest w najlepszym stanie.
Są tam cały czas palmy, hodują olej palmowy, który jest mm, surowcem wykorzystywanym w większości słodyczy. Nie wiem, lubicie KitKaty, Nutellę, wymieńcie Marsy i tak dalej, tam wszędzie jest olej palmowy. A z drugiej strony mamy Kostarykę, która się opamiętała Wprowadziła ochronę i odbudowała lasy deszczowe. I to wszystko razem jest taką w zasadzie metaforą trochę, trochę takim rozliczeniem się z byciem ludzkością. I tak samo jak ten dokument Davida Attenborough, um, tak samo jest, taki sam jest Mass Effect. Wydaje mi się, że dlatego dla mnie, na mnie e, ta gra wywarła tak duże wrażenie, bo ona po prostu pyta, kim jest człowiek, kim mógłby być człowiek w tej fikcyjnej sytuacji. E, co by osiągnął, co by stworzył, jaki by był, kim by był w starciu z zupełnie innymi społeczeństwami, z zupełnie z innymi cywilizacjami wręcz. E, i jakby się to mogło ułożyć. To jest naprawdę epicka gra. To jest cholernie epicka gra, która e, pomijając e, taki czysto, nazwijmy to, atrakcyjny wizualnie i fabularnie e, wątek, odpowiada na bardzo wiele takich egzystencjalnych pytań dla kogoś, kto myśli być człowiekiem, to znaczy kim być, kim jestem. I to jest fantastyczne moim zdaniem w tym. I dla właśnie dlatego ta seria tak we mnie uderzyła i dlatego nadal uważam, że ze wszystkich gier, w które grałem, a jest tego trochę, nie ukrywajmy, na liczniku, dlaczego to jednak ten Mass Effect w tych trzech częściach, w trzech odsłonach tej trylogii jest tą grą, która wywarła na mnie tak duże i tak um, mocne wrażenie. Bo ona właśnie pyta o naturę człowieka. I ja wiem, że obowiązuje i w zasadzie funkcjonuje w życiu, mm, czy w zasadzie może nie tyle w życiu, co jeżeli chodzi o gry, funkcjonuje takie pytanie, kiedy gry stają się sztuką. Moim zdaniem Mass Effect ma więcej w sobie z dzieła wielkopomnego. Mówmy tutaj o wieszczach naszych narodowych, Sienkiewiczu, Mickiewiczu i tak dalej. Bliżej mu do takiej epopei, do czegoś wielkopomnego, co ujmuje w pewnym stopniu a, i w pewien sposób to yy, taką artystyczno-krytyczną strefę tego, jaki jest człowiek, jaka jest ludzkość.
Saren?
I ja wiem, że ja robię z gry teraz jakąś wielką, niesamowitą, wręcz epicką epikę, mówiąc wprost.
To nie twoja misja, Saren. Co tutaj robisz?
Natomiast faktycznie Mass Effect stawia te pytania.
Rada uznała, że przyjdzie się w tej sprawie.
I mówię tu o wątkach pobocznych, gdzie tam mamy jakiś wybór i tak dalej.
Spodziewałem się tego.
W drugiej części pojawiło się to dobro i zło Sheparda, taki był motyw i tak dalej, nieważne.
Nie jest.
Chodzi po prostu o to, że Mass Effect jako całość traktowany jest odpowiedzią na to, jaka mogła być ludzkość. I jest fajną i ciekawą, taką bardzo zadziorną wersją tego. A co jest najlepsze w tym wszystkim, my jako gracz mamy na to wszystko wpływ.
To
I w zasadzie to jest fantastyczne i to jest tym niesamowicie głębokie i ciekawe. I myślę, że um, będę robił z tej gry serię, bo już o tym zapowiadałem. Natomiast to, co tu widzicie, wstęp. Specjalnie użyłem pierwszej misji, e, by nagrać ten wstępniak, ponieważ, tak jak mówię, dla mnie jest to epika. Jest to opowieść o ludziach w fikcyjnym środowisku, która ma bardzo dużo odniesień, um, metaforycznych oczywiście, do ludzkości, do naszego obecnego sposobu funkcjonowania i tego, jacy jesteśmy, jacy możemy być, jacy moglibyśmy się stać, gdybyśmy chcieli, ale z drugiej strony ta gra daje nam tą możliwość wyboru. Możemy iść zupełnie w drugim kierunku, możemy wydobyć z naszego bohatera to, co dla ludzkości jest najgorsze. A my to przecież znamy na co dzień, bo żyjemy w czasach, kiedy doświadczamy zmian klimatu, um, żyjemy w czasach, kiedy doświadczamy um, w zasadzie tego, na co zapracowały dekady poprzednich pokoleń, tak? Czyli patrzymy na upadek świata, jesteśmy teraz na rozstaju dróg i od nas tylko tak naprawdę zależy to, czy podejmiemy się e, ratowania tego, co stanowi nasz dom, czy być może nie. Gety, riperzy, tak? Czyli kosiarze, są taką metaforą, takim przeniesieniem, odniesieniem właśnie do tego. Fenomenalnie ubrani fabularnie, to jest gra, która daje masę rozrywki, jest pod wieloma względami fantastyczna, ale ona właśnie stawia to pytanie, kim jesteśmy, kim będziemy, kim się staniemy, jaka jest ludzkość, jaka byłaby ludzkość, gdybyśmy spotkali inne cywilizacje, inne rasy, co jest totalną fikcją z punktu widzenia praw fizyki, z punktu widzenia e, naszej wiedzy, z punktu widzenia czystego rachunku prawdopodobieństwa. Szansa na to, że trafimy na cywilizację inteligentnych istot równą naszej, jest naprawdę znikoma, a Mass Effect jakby wrzuca nas w to uniwersum, wrzuca nas w tą całą plejadę w zasadzie mm, możliwości i tak dalej i zadaje to proste pytanie: kim my jesteśmy jako ludzie? Kim ja jestem jako człowiek? Jaki jestem? Kim będę? Kim się stanę? I to jest właśnie potęga tej serii. Jasne, tam jest bieganie, strzelanie, walki z bossami, poznawanie jakichś N P C-ów. Mechaniki są bardzo hermetyczne, bardzo sztywne, są typowe dla R P G u z BioWare'u, ale jest ta cała druga otoczka, ten taki metaforyczny wydźwięk tego, co jest dalej. I to jest w tym niesamowite. I to w zasadzie stanowi o kwintesencji, o wielkości tej serii, że ona stawia to pytanie: hej, kim my jako ludzie byśmy byli? W pierwszej części stajemy się widmem, stajemy się Shepardem, niesamowitym gościem, W zasadzie jest zaczątek całej fabuły, tak? Tych kosiarzy to jest taka metafora absolutnego zła, takiego absolutu, e, trochę dżumy, tak? Camusa. To jest taka, taki fabularny, charakterystyczny, typowy zły. A tak naprawdę o, ozierając tę grę z całej tej otoczki, z tego całego wszechświata, ona stawia proste pytania. Kim my jako ludzie byśmy się stali? Kim my jako ludzie jesteśmy? Co sobą reprezentujemy? I w zasadzie bazuje też w pewien sposób na inspiracjach z drugiej, na przykład chociażby czy pierwszej i drugiej wojny światowej, kiedy okazywało się, że ludzie potrafią być niesamowici, potrafią e, poświęcać się, potrafią osiągać e, szczyty bohaterstwa, szczyty poświęcenia, altruizmu, odrzucenia.
Założyć ładunki wybuchowe. Zniszczyć kolonię. Zrównać to miejsce z ziemią.
I o tym wszystkim jest Mass Effect. Ja wiem, że teraz strasznie płynę, ale to jest naprawdę z wszystkich trylogii BioWare'u, z wszystkich gier fabularnych, które zostały stworzone, wysokobudżetowych, Mass Effect to jest czarna perła. To jest po prostu esencja esencji. To jest niesamowity tytuł, niesamowite przeżycie i uważam, że każdy, kto uważa się za gracza, kto interesuje się grami, ma obowiązek, a nawet absolutny obowiązek zagrać w tą grę i ją ukończyć.
Ładunki wybuchowe.
Szybko!
Nieważny jest poziom trudności, który wybierzecie, nieważne są detale, ale macie obowiązek tą grę ukończyć, bo ona jest po prostu czymś więcej niż tylko i wyłącznie grą.
Musimy je znaleźć i wyłączyć.
To jest moim zdaniem artystyczny fenomen. To jest, gdyby można było przyznawać Oscara, co się od jakiegoś czasu chyba dzieje, ale gdyby można było przyznawać w tamtych czasach Oscary za grę, to Mass Effect powinien zgarnąć wszystkie możliwe laury, wszystkie możliwe nagrody. Jest do tego stopnia dobry. I to jest cholernie istotne, ponieważ mamy, moi drodzy, do czynienia z remasterem czegoś, o czym za pięćdziesiąt lat nadal będzie się mówić. To jest gra fenomenalna, to jest gra epicka pod wieloma względami i pod jeszcze wieloma innymi względami tworzy e, swoisty rodzaj no, takiego bardzo hermetycznego e, środowiska. Um, w zasadzie jest unikatowa w swoim rodzaju, mówiąc wprost. I ja jeszcze pamiętam wersję z Xbox, a nieważne, ale był moment, kiedy pierwsza część wychodziła, która powalała graficznie. Um, ta gra zawsze była naj we wszystkim. E, fabularnie, jeżeli chodzi o postaci, bo no, To jest, moi drodzy e, widzowie, jest jedna z tych gier, które są moim zdaniem obowiązkiem dla każdego, kto się uważa za gracza. Nieważne, czy lubicie Quake'i, dynamiczne cztery i tak dalej, Mass Effect po prostu trzeba zagrać. I myślę, że to jest bardzo dobry wstęp do całej serii. Um, ja będę na pewno nagrywał. Nie wiem, czy wszystko, ponieważ wydaje mi się, że pewne e, wątki fabularne należy usunąć, pominąć, by wam tego nie spoilować, ale możecie dać znać tutaj w komentarzach, co na ten temat uważacie. Jeżeli byście chcieli, żebym po prostu redagował i pokazywał wszystko, da się to zrobić. To będzie długa seria, mamy do przejścia trzy części gry, które w zasadzie z D L C i z wątkami pobocznymi oferują każda po dwieście godzin gry. Prawdziwa epopeja. Ale moim zdaniem całkowicie zasłużona, bo mamy do czynienia z jednym z najlepszych, o ile nie jeden z najlepszych R P G-ów, jakie kiedykolwiek powstały. I to jest, to są mocne słowa, to są moje słowa i moim zdaniem są całkowicie prawdziwe. Mass Effect dla mnie, jeżeli miałbym go porównywać, to spokojnie łapie się w liście najlepiej przeczytanych książek, najlepszych obejrzanych filmów. Mass Effect jest na równi. Jest numerem jeden, jeżeli chodzi o gry, w które grałem. Naprawdę, a grałem w nich wiele. To jest po prostu arcydzieło, totalne. I wydaje mi się, że tym akcentem powinienem ten wstępniak skończyć. Um, niebawem spodziewajcie się kolejnych materiałów, już bardziej let's playowych, chociaż nie wiem, czy nie będę ich montował też w poście po prostu. Um, z takim komentarzem. No i już. Nie przeciągam. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam was do całej serii. Cześć.